Hej, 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 z tej strony Melissa i zapraszam Was na kolejny odcinek 100 dzieci Challenge. Zaraz na początku chciałabym Wam pokazać, jakie zmiany zaszły w końcu w pokoju toddlerów. Zrobiłam im taki zwierzęcy pokój. Stwierdziłam, że okej, to jest ten czas, niech mają. Postawiłam właśnie na żyrafy, tygrysy, tutaj właśnie takie koto tygrysy, <laughs> trochę lam. No, będzie mi się na pewno przyjemniej w tym pokoju grało. Bardzo chciałam jeszcze jakoś zaaranżować tą przestrzeń, ale nie mam kompletnie pomysłu. Jeśli macie pomysł, co tu może być w tym kącie na przykład, albo jak ten dom byście widzieli, żeby rozwinąć, jakoś rozciągnąć, to piszcie w komentarzu. Dla przypomnienia, Alena jest w ciąży i zdążyliśmy tuż przed jej urodzinami do dorosłego. Czyli będziemy mieli 16 dzieci w momencie wejścia w wiek dorosłego. 30 około dzieci, tylko nie sprząta, ja to celowo tu zostawiłam, ja tu gadam, a ona sprząta. Wracając, będziemy mieli tylko 30 dzieci w tym pokoleniu. No nie wiem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Właśnie dostałam powiadomienie, że Figa ma urodziny i tak z ciekawości spojrzałam, że skoro dzisiaj o 22 ma urodziny już Figa. Co? Maja? Maja, Figa i Alena. No Alena to swoją drogą, ale Maja już ma urodziny i jutro ma Chase? <gasps> Ja nie mogę! <laughs> A właśnie, odnośnie komentarzy, to ostatnio ktoś mi napisał taki komentarz i nie za bardzo mogłam znaleźć, czy naprawdę ta cecha jest zakazana. Znalazłam tylko na jednej ze stron to. Jak widzicie, tam jest napisane, że można wybrać dowolną cechę i nie można jej zmienić. Nic nie znalazłam, że akurat ta cecha jest zakazana, więc byłabym bardzo szczęśliwa, jakbyście mi napisali. Czy wy może wiecie, czy ona jest zakazana, <laughs> czy muszę ją usunąć, czy nie. Bo po prostu sama, no nie wiem. Aurora właśnie straciła ząb, który się ruszał i czuję, że rusza jej się kolejny.
Będziesz szczerbata, rozumiem. A dostałaś plakat? Masz plakat. <laughs> To jeszcze się upewnijmy, kto ma urodziny. No teraz już wszyscy Maja, Chase, Figa i Alena. <laughs> Jej! A jeszcze, czyja ona jest córką? Maja. Maja jest Christophera. Okej. Teraz możesz zdmuchnąć świeczki. <laughs> I raz, dwa, trzy. Aniołek. No, wyglądasz prawie że identycznie jak Chase, który śpi w namiocie. Zobaczcie to. No dobra, no Chase, wstań. Pokaż buzię. Trochę jaśniejszą skórę ma, ale ogólnie bardzo podobni są. Teraz możecie zobaczyć, jacy <laughs> oni są podobni. No nie mogę, to jest Chase. To jest Maja. No Maja ma te usta takie chyba tylko pełniejsze, ale ogólnie to bardzo podobni. <laughs> Bliźniaki, nie bliźniaki. A Chase jest kogo? Ja już nie pamiętam. Uuu, to jest syn Branta. Może być ciekawy. On idzie na dwór, więc dajcie mu chwilę. W międzyczasie zadzwonili do nas, że Jasmin nie żyje. Czyli nasza pani doktor. Gdzie jest pani Jasmin? Gdzie ona jest? No, nasza łysa przyjaciółka. O. I Chase będzie raz, dwa, trzy, zły. <gasps> Ja. Ojejka, no to damy mu motoryczne. O kurde. Nasze pierwsze złe dziecko. Z takimi gwiazdkami, że całe dzieciństwo biegał i jest zły. No tak. To teraz się dopiero zacznie. I Alena, teraz możesz postarzyć małą figę. I mała figa będzie raz, dwa, trzy. Spokojna. Ojejku. Po kim ona ma włosy? To są włosy Aleny? Ojejku, ona ma usteczkę po tacie. Ja nie wiem, czy to wycięłam z poprzedniego odcinka, ale mówiłam właśnie, że Diego ma takie maleńkie usteczka i ona je ma. Ojej. No, patrzcie, jaką ona ma cechę. Żyłka handlowa. Wybór aspiracji fortuny. Obdarzeni żyłką handlową Simowie zarabiają więcej, rozwijając swoje kariery. Niemowlak.
Ma cechę żyłka handlowa. Co? <laughs> Ona nie umie mówić. No to cóż. To ja lecę... Poczekaj, co? Chciałam mówić, że lecę ich przerobić, ale co on ma z nosem? On go prawie nie ma. Coś tu jest nie tak. <laughs> To ja lecę ich przerobić. Ej, bo właśnie skończyłam ich przerabiać i dostałam ostrzeżenie, że aktualna nazwa rodziny, imię Sima lub opis zawiera niedozwolone słowo. Nie będziesz mieć możliwości późniejszego wysłania tej rodziny do galerii. Czy chcesz kontynuować mimo tego? Ale nasze dzieci mają normalne imiona. Nazwisko to jest 100 dzieci. I gdzie tam jest niedozwolone słowo? <laughs> No bo nie, no teraz doszła nam figa. Czy Simy uważają, że wyraz figa jest jakiś niedozwolony? <laughs> Nie wiem. Dobrze, to zacznijmy od naszego niedozwolonego dziecka. To jest mała figa. I do mi rzęski, ona jest taka urocza. Teraz nie widać tych ust, ale jak je zamyka, to nagle się robi takie... Wiecie, jakby ktoś robił dzióbek, ale ona nie robi dzióbka. <laughs> No pokaż, o widzicie, takie malutkie ma te usteczko. No to teraz Chase, nasze złe dziecko. I on jest taki, no, specyficzny. Ma ten maleńki nosek po Alenie. Nie wiem czemu aż tak. Bo nasze poprzednie dzieci... Aha, okej. Ja tu mówię, on się spierdział, fajnie. Bo nasze poprzednie dzieci też miały nos po Alenie, ale on nie był aż taki maleńki. No nie wiem. No i nasza Majunia, która też śpi w namiocie. Chodź się, Majka, pokaż. Maja jest słodziutka. Taki mały bąbelek. Smutny bąbelek. A nasze dziewczyny. Im zostało 8 dni do zmiany grupy wiekowej. Co? I Aurora ma 6. I Pola też. I ja to przegapiłam. No to dziewczyny dzisiaj będą nastolatkami. Ej, fajnie. I Aurora z racji tego, że włożyła ten ząb pod poduszkę, dostała naklejkę z bohaterską wróżką zębuszką. No to może przyczepimy ją tu. Taką naklejeczkę. Fajną. <laughs> Diego, czy ty musisz wszystkich podrywać? Co jest z tobą nie tak? Każdego po kolei? Zmieniłam ale nie fryzurę w tym stroju. Stwierdziłam, że jeden strój może mieć taki, że włosy upięte do góry Przynajmniej jak będzie nosiła dziecko w nosidełku, to nie będzie jadło jej włosów. <laughs> Jej! Nasze różne bliźniaczki. I raz, dwa, trzy. Niezręczne towarzysko. Ciekawe, ciekawe. Ona, nie pamiętam, co miała. No to może pójdziemy w tą kreatywność, chociaż nie wiem, czy to nie jest zbyt oklepane. To może pójdziemy w sport? Kulturystyka? Kulturystka. Ta simka chce trenować i stać się silna jak tur. No nie, no to nie pasuje, przecież ona nie jest aktywna, no to jaki to ma sens? No towarzyskie raczej nie dam, bo jest niezręczna. No to może z tych nastolatków coś. Szybkie życie, darzona podziwem, nastawiona na osiąganie celów. Okej, niech będzie.
Oh,
Jak ty wyglądasz? Ej, ciekawa jest. <gasps> Ona jest śliczna. Ona już co prawda skina sobie wzięła, tutaj ubrała, ale jest wow, ciekawa. To teraz twoja siostra. Wypowiedz życzenia.
Ugh, Flinu. Korshai!
Jej! Ona ma takie słodkie ząbki.
Mochi Mercha!
No. Raz, dwa, trzy. I ona ma kreatywność. Oj! Miłośniczka psów, ojej! Czyli jest bardzo wrażliwą osobą. Okej. No to wybitna malarka jak znalazł.
Oh.
Ojej, jaki makijaż, ale <gasps> jaka śliczna. Czysta Alena, tylko chyba usta ma po... To jest córka Sydneya, tak? Tak, Sydneya. <gasps> Jaka ona jest ładna. Ja nie mogę. Lecę ją przebrać. No nie mogę po prostu się powstrzymać. <laughs> Trochę mi to zajęło, ale już jestem. Aha, Pola, możesz przestać robić pompki? Chciałabym... No właśnie. Tak się prezentuje Pola. No jest ona identyczna jak Alena, tylko ma oczy po Sydneyu. A Aurora to jest czysty Sydney, tylko wersja damska. To jest po prostu nieprawdopodobne, że one są bliźniaczkami. No spójrzcie tylko, jakie one są do siebie podobne. No po prostu wow. A co tu robi Florka? Tu nawet okna nie ma, żebyś mogła podglądać. Florka? <laughs> Co ty tu robisz? Ale nadaję jej klucza, żeby nie musiała się tutaj skradać. Co?
Sheldon, o rany, masz tu niezły bałagan. Chyba trochę lubisz gromadzić śmieci, co? Pomóc ci to wszystko posprzątać? No jasne, Sheldon, ale... Panowanie nad gniewem. No poćwicz sobie. Ale Sheldon... <laughs> Nie no fajnie, że tak przyjdzie czasem, odwiedzi nas. Kupiłam Poli tutaj sztalugę na dwór, żeby mogła malować sobie na dworzu, ponieważ mamy już wiosnę i nie ma żadnych przeciwwskazań co do tego. A zawsze fajnie sobie coś porobić na świeżym powietrzu, no nie? W sumie one są nastolatkami, ale mają już piątki, więc pewnie pójdą 2 razy do szkoły i będą wyprowadzone. I nie będą miały okazji iść na szkolny bal. A skoro je postarzyłam tuż przed szkolnym balem, no to niech idą. O, i teraz możecie zobaczyć, jaką sukienkę dałam Poli jako na oficjalne. No świetna jest. Sama bym takiej nigdy nie założyła, ale no ciekawa. Bo Aurora ma taką zwykłą sukienkę, taką po prostu granatową. Pola tutaj jakiegoś Antoniego wyrwała, co prawda z bardzo dziwną figurą i twarzą też taką dość rozciągniętą. Trochę on wygląda jak z The Sims 3, ale to ta figura nie. <laughs> Ta figura na pewno nie. Aurora została królową balu, a chciała sobie właśnie wypić drinka. Wypij go. <laughs> To nie, że właśnie zaraz dadzą ci koronę. Ej, jaka ciekawa simka. Tak, jest od Birksenów, ale widzę, że zmarszczkę chyba po tacie odziedziczyłaś, bo nastolatka z taką zmarszczką. <laughs> O, ale ładnie wygląda w tej koronie. Pasuje jej. Teraz Pola z jakimś Filipem Żubrem będzie tańczyć. Ale ta sukienka jest naprawdę ciekawa. Podoba mi się szczególnie te pufki tu. No śliczne. Klasycznie kazałam dziewczynom porobić sobie zdjęcia w fotobudce. Będzie fajna pamiątka. Co wy robicie? On musiał połamać ręce, żeby z tobą tańczyć. I już wróciliśmy z balu, dziewczyny trochę zmęczone, ale o, właśnie, bo ona tutaj ma takie odczucie magiczne chwile. Świetne zdjęcie. Dzięki zdjęciom takim jak te, Aurora będzie mogła wspominać stare, dobre czasy. No i właśnie. Lecimy powiesić je tutaj w kuchni. I tak to teraz wygląda. No fajnie.
Nasze dziewczyny. Pola tutaj trochę słabo wyszła na tym zdjęciu, ale nie jest źle. Ktoś chce kupić obraz. 10 tysięcy. A normalnie on kosztuje 3400. Jo! Ej, ale to jest fajne, że musimy tylko namalować jeden obraz, powiedzmy w tygodniu i już mamy na rachunki. A ile nas rachunki wychodzą? 3900. Tylko. I ja cię kręcę. No to w następnym odcinku już będzie można normalnie tutaj coś pozmieniać. Nawet w ogród zainwestować, no bo mamy 26 tysięcy. Za to można sobie życie ułożyć, ok? Tak jak patrzę na miniaturach Alenę i Polę, to po prostu wow. Alena urodziła sobie swojego sobowtóra. Jakbyśmy mieli teraz skończyć ten challenge, w sensie na tym, że Alena teraz byłaby stara i by Pola to przejęła, to wszystkie dzieci byłyby takie same, by w ogóle nie było żadnych zmian. Pola w ogóle jaka kreatywna, maluj na sztaludze, dokończ obraz. Ja nie mogę. Alena, kiedy ciebie czeka poród? Pytajnik, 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 czyli to będzie już dziś. Ale te nasze toddlerki teraz mają tu fajnie. Tak sobie śpią wśród zwierzątek. Podoba mi się tu. Chase'owi rusza się ząb. No to idź umyj zęby ze 3 razy i powinien szybciej wypaść. I on ma pragnienie znajdź sobie wroga. Jo, no tak, on jest zły. Złe dziecko. Alena, czy ty zdążysz urodzić w tym odcinku? Czy będziesz wstrzymywać? Co? W internecie piszą, że na pchlim targu występuje jakiś fenomen. Wróżą mu błyskotliwą karierę. Chcesz to sprawdzić? No okej, bo to jest tutaj koło naszego domu. Oglądaj występ. Jeszcze nie mam kogo, bo tu nic nie ma. Okej, czekam na pierwszy występ. Ktoś, rozumiem, kto pierwszy tu będzie występował, to o tego Sima chodzi, tak? Okej, już prawie połowa tego festynu, a nadal nikt nie przyszedł grać. Okej. Cóż, chyba trzeba będzie zrezygnować. <laughs> Sheldon dzwoni do Aurory. Widzę, że Piotr ma w torbie pierścionek. Wydaje mi się, że chce mi się oświadczyć. Nie wiem, co robić. Mam powiedzieć tak, nie? No tak! Jej, Sheldon też się zaręczył właśnie. <laughs> I Chase stracił tego zęba, który mu się ruszał. No pokaż tego zęba. <laughs> Znaczy brak zęba. <laughs> Fajnie to wygląda. <laughs> A gdyby tak tym Paolo się zainteresować? On ma te uszy takie duże, odstające i bardzo charakterystyczne te rysy twarzy. Ale? Czemu ty z nią flirtujesz tutaj? Nie! No Florka! Ja nie wiem. Ten plan działania mnie przeraża. I generalnie, tak jak czytałam te zasady na wielu stronach, to dopiero wtedy doczytałam, że żeby zrobić sobie dziecko z Simem, trzeba poznać jego wszystkie cechy. I ja to zaniedbałam. Nie zawsze, przyznaję się, nie zawsze wiedziałam, jakie mają cechy ci ojcowie. Ojej, dwie ciężarówki się spotkały. <laughs>
One, one, Barbahoy.
No i teraz już, no trzeba będzie to robić.
Splora.
Bo nie chcę łamać tych zasad, no bo to jest bez sensu. Nie po to jest challenge, żeby łamać zasady, tak? Ale na jakie ładne światło tutaj sobie znalazłaś, ja nie mogę. Z tych tutaj przy murku. Ale cię oświetla. Jeśli dobrze kojarzę i faktycznie jest tak, że Simka rodzi w tym momencie, kiedy dowie się o ciąży, o tym, że jest w ciąży, no to Alena powinna urodzić za 3 godziny, bo my chyba tuż przed północą się dowiedzieliśmy, albo przed pierwszą? Coś takiego. Aha, i już tutaj mryga. Ciąża trzeci trymestr, więc za chwilę pewnie będzie poród. I mówiłam, Alena nie zdążyła wyjść z łazienki <laughs> i już rodzi. No to nie ma na co czekać. Lecimy zobaczyć, co tam Alena urodzi. O nie, nasza przyjaciółka. O nie, Jasmin. Jesteś łysa nawet po śmierci. Aha, i Alena sobie poszła kupić kanapkę z bekonem. No tak, ona tu już jest stałą klientką, znaczy pacjentką. <laughs> Ona już wie co i jak i idzie sobie tutaj na zaplecze zrobić kanapkę. Masz tyle czasu, nie, żeby jeszcze sobie zjeść. Podciągnęło jej potrzeby i przypomniało jej się, że ej, w sumie to nie jestem głodna, mogę iść urodzić. Aha, czyli ty nie będziesz rodzić, tylko się witać swoją przyjaciółką. Mhm. No, zapytaj, czy odbierze twój poród.
Pimbroy.
Rozmawiaj o obawach z duchem. Ona nie żyje. Jeszcze wyrzuci śmieci. No po prostu to jest wycieczka. To jest jedyny moment, kiedy nie ma z nią dzieci i ona sobie odpoczywa. Sobie sprząta. <laughs> O, pani doktor idzie, to ona stwierdziła, no dobra. Koniec tego dobrego, trzeba wykluć to, co tam w brzuchu siedzi. No ja wiem, że one bardzo się przyjaźnią. Pani Jasmin tutaj idealnie gra w te bociany i spadające... <gasps> Alena? Co ty robisz? Ona stwierdziła, że nie, ja jeszcze nie chcę rodzić. Ja nie będę <laughs> rodzić.
Baba.
A tutaj już kołyska się pojawiła. I od nowa pani musi grać. <laughs> Boże, co za przygoda. To dziewczynka. Ostatnio mamy same dziewczynki. Chyba. No to klasycznie idę zobaczyć w komentarze, jakie daliście propozycje. Jestem. I podrywacz 4967 napisała tyle, tyle imion. I mi się z tych imion podoba Jagoda. Myślę, że to będzie dobre imię na nasze 16. dziecko? Chyba 16. Jagoda 16. Tak, dobrze zgadłam, bo figa jest 15. I klasycznie nie ma dziecka. Obok też nie. No trudno. Dopiero w domu zobaczymy, jak wygląda. A, i rachunki. No tak, na porodówkę przyszło do nas powiadomienie, że mamy do zapłacenia rachunki. <laughs> No nic, moi drodzy. Ja się tym widokiem naszej małej Jagody będę żegnać. Zostawcie łapkę w górę i zapraszam Was na kolejny odcinek, ponieważ w następnym odcinku, który będzie już w czwartek, czekają nas urodziny Aleny. Pierwsze urodziny matki rodu. No nic, to cześć!